Wysoki Sejmie, w poprzednim punkcie pani minister Majszczyk mówiła, że w wyniku rewolucyjnego Polskiego Ładu polskie samorządy straciły w przychodach ponad 30 miliardów złotych. Tak, to prawda, że był Polski Ład, ale też te wyliczenia pani minister podała, że trzeba teraz polskiemu rządowi spłacać ponad 54 miliardy złotych. Na koniec 2023 roku zadłużenie polskich samorządów wynosiło około 103 miliardy złotych. Średnio to jest 1,5 tysiąca złotych na jednego mieszkańca gminy, od 1200 złotych do blisko 2200 w województwie dolnośląskim. Jak pani minister na dzień dzisiejszy ocenia to zadłużenie? Ile mamy gmin w Polsce, które przekraczają te wskaźniki dopuszczalne i są zagrożone, że trzeba będzie tam wprowadzać rozwiązania no, takie, które są zgodnie z planem, ale wprowadzające plany naprawcze? Dziękuję.